Cześć kochane, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na mini haul, e, zakupy, które udało mi się dzisiaj zrobić, kosmetyki i troszeczkę biżuterii sztucznej i jakieś tam chyba jedno ubranko. Zacznę może od kosmetyków, więc kupiłam po raz kolejny mój ulubiony fluid L'Oreal e, Infallible. Tym razem kupiłam kolor e, Golden Sand, jest bardzo fajny, kosztował około pięćdziesiąt złotych w Super-Pharmie. Bardzo go polecam, świetne krycie. E, jego recenzję za jakiś czas powinniście zobaczyć na naszej stronce, bo jest to produkt, który kupuję notorycznie. E, za każdym razem też jak się skupię, e, ku-, skuszę na coś innego, jestem niezadowolona, także polecam Wam ten fluid, chociaż wiem, że ma on też swoich przeciwników. Następną rzeczą jest krem pod oczy. Mimo mi-, młodego wieku postanowiłam już coś zacząć robić, e, z tą skórą, zwłaszcza że ja mam skórę bardzo suchą, więc, e, więc po prostu postanowiłam ją nawilżyć i kupiłam Ziai taki, e, taki kremik pod oczy z kozim mlekiem. E, myślę, że to jest bardzo fajna rzecz. Moja mama miała z tej serii chyba krem do rąk, jeszcze jakiś tam, jakiś coś, coś jeszcze i wiem, że była bardzo zadowolona, tak więc też po-, postanowiłam wypróbować. E, dalej mamy Inglota. Kupiłam biały liner sobie. Do, będę go stosowała na linię wodną. Ja wiem, że te linery szybko wysychają, ale one są naprawdę tak długo się utrzymujące. Poza tym, e, z wysychaniem ja sobie radzę, albo, e, te linery po prostu dodaję do nich Duraline, który jest dostępny w Inglocie, albo dodaję sobie, jeżeli to właśnie używam gdzieś, e, na rzęsy, to, mm, to, to, to używam, odżywki do rzęs jakieś dodaję i też, też są ok. Także to, że one szybko gęstnieją, nic nie szkodzi, ale za to to, ile one się te Inglota właśnie utrzymują, to jest naprawdę warte. Mm. Dalej kupiłam sobie, e, w Divie takie piękne kolczyki. Obsługiwały mnie przemiłe panie ekspedientki. E, naprawdę piękne te kolczyki, chociaż jak na sztuczną biżuterię czterdzieści dziewięć złotych. No ale myślę, że naprawdę są efektowne. I co jest fajne, że możemy sobie wybrać, żeby one były na, na klips, ale możemy wybrać, żeby normalnie były też na o, tą taką zatyczkę. Także myślę, że to jest bardzo, bardzo fajna sprawa. Mm, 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 mm. Dalej na bazarku na Bemowie jest taki sklep Wszystko po złotówce i kupiłam sobie taki, słuchajcie, łańcuch. Teraz są modne te wszelkie łańcuchy za dwa złote. I on ma takie tutaj zapięcie, o takie.
Także myślę, że no za dwa złote, słuchajcie, tam czasem naprawdę i kolczyki, i jakieś inne rzeczy potrafię upolować. Zapraszam Was w ogóle na bazarku na Bemowie jest tyle fajnych sklepów, e, sklepików małych. Jest i pani, która wyrabia własną biżuterię i tam po prostu możecie znaleźć no nietypowe wzory, jakieś super te kołnierzyki i to w takich cenach, no naprawdę. Jest sklep z butami, gdzie są przepiękne buty, e, są sklepy z kosmetykami wspaniałe też, bardzo fajne. Sklep zielarski, w którym nałogowo kupuję sok z brzozy ostatnio. Zapraszam Was na bazarek na Bemowie, naprawdę no bardzo dużo można fajnych rzeczy e, obkupić się, a przy tym owoce i warzywa są naprawdę bardzo <laughs> świeże, więc jeżeli mieszkacie niedaleko, to zachęcam. Dalej e, z New Looka mam takie kolczyki. O, takie. E, na, na sztyft, bo ja nienawidzę, jak jest... Z reguły takie duże kolczyki są na klips, więc właśnie to mi się nie podoba, a te na sztyft. I ostatnia rzecz, chyba, tak, ostatnia. Sukienka taka też z New Looka. A, te kolczyki dziewiętnaście złotych, przepraszam, bo chyba nie powiedziałam. Mm, I sukienka taka z New Looka w rozmiarze sześć, czyli trzydzieści cztery, sześćdziesiąt dziewięć złotych. E, sukienka wygląda na mnie po prostu pięknie. Nie wiem, e, czy, czy to jest dlatego, że ja mam taką filigranową trochę figurę, bo jestem dosyć niska i e, szczupła. I takie rzeczy obcisłe po prostu bardzo dobrze na mnie leżą. No po prostu tak już jest, nie wiem, jak założę coś za bardzo luźnego, to wcale najlepiej na mnie nie wygląda. Jakoś taka się wydaje dziwna, dziwnym krasnalem, a takie rzeczy obcisłe pięknie. Ona jest za kolano, elegancka, kupiłam ją z myślą właśnie o, e, mam jutro taki, e, taką, taką, taką imprezę, mm, dosyć elegancką i właśnie, właśnie te kolczyki zamierzam założyć, tą sukienkę. Takie mam jeszcze buty piękne z panterką i z różowym kolorem, takim zwariowanym, więc myślę, że to wszystko będzie super. No i to tyle, jeżeli chodzi o, o, o mój mały haul. Pozdrawiam Was serdecznie i cześć! Trzymajcie się ciepło.